Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie panią podsekretarz stanu w Ministerstwie Cyfryzacji Wandę Buk. Witam wszystkich reprezentantów ministerstwa. Witam oczywiście panią posłankę i posłów naszej komisji, wszystkich gości. Witam Biuro Legislacji. Otwieram posiedzenie Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii. Stwierdzam kworum. Rozpatrzenie uchwały Senatu w sprawie uchwały o dostępności cyfrowej stron internetowych i aplikacji mobilnych podmiotów publicznych nr 3305. Materiał i porządek dzienny został członkom komisji dostarczony. Czy jest sprzeciw wobec przyjęcia tego porządku? Nie słyszę. Stwierdzam, że porządek dzienny został przyjęty bez zmian. Marszałek Sejmu zgodnie z artykułem 54 ust. 1 Regulaminu Sejmu skierował do Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii uchwałę Senatu w sprawie ustawy o dostępności cyfrowej stron internetowych i aplikacji mobilnych podmiotów publicznych, druk nr 3305, w celu jej rozpatrzenia. Przystępujemy do rozpatrzenia powyższej uchwały. Bardzo proszę, czy jest pan senator sprawozdawca? Nie ma. W takim razie poprawka pierwsza. Czy strona rządowa mogłaby zaprezentować te poprawki?
Oczywiście.
Bardzo proszę, pani minister.
Poprawka pierwsza do ustawy w sprawie ustawy o dostępności stron internetowych i aplikacji mobilnych podmiotów publicznych. W artykule pierwszym w punkcie 4a dodaje się fragment zasady nadzoru nad stosowaniem przepisów ustawy. Jest to poprawka, która uzupełnia przepis określający zakres przedmiotowy ustawy, tak aby w sposób zupełny informował o jej treści. Panie Przewodniczący, czy mam najpierw wszystkie zreferować poprawki senackie, czy...
Po jednej bym proponował.
Okej. No więc to jest...
Bardzo dziękuję. Biuro Legislacji, czy macie państwo uwagi do tej poprawki? Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Chcieliśmy zwrócić uwagę na to, że ta poprawka zawarta w punkcie pierwszym jest z legislacyjnego punktu widzenia niezasadna, a wręcz można powiedzieć wadliwa. Proszę zwrócić uwagę, tą poprawką rozszerza się zakres przedmiotowy ustawy o zasady nadzoru nad stosowaniem przepisów ustawy, podczas gdy ten element jest już zawarty w punkcie trzecim na końcu. Tak ustawa określa i w punkcie trzecim na końcu oraz nadzoru nad stosowaniem przepisów ustawy. Więc w sytuacji, gdybyśmy rozszerzyli zakres przedmiotowy zawarty w artykule pierwszym o punkt 4a i nie wykreślili tej samej kwestii z punktu trzeciego, mielibyśmy de facto dwa razy tę samą informację w tym przepisie. Dziękuję. Tak, to jest zbędne, a wręcz nie powinniśmy z legislacyjnego punktu widzenia dodawać tego punktu.
Bardzo proszę, pani minister.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, poprawka, którą Państwu zreferowałam, jest to poprawka, którą zaproponowało Biuro Legislacyjne Senatu, twierdząc, że wymaga to doprecyzowania. No oczywiście wszyscy wiemy, że gdzie dwóch prawników, tam trzy opinie.
Ale tu mamy dwie tylko.
Ja też jeszcze mogę coś wymyślić. Zostawię tutaj, jeżeli chodzi o stronę rządową, zostawię Państwu do podjęcia tę decyzję. Tak na dobrą.
No, poddam wobec tego pod głosowanie, chyba że są jakieś inne opinie, komentarze, pytania ze strony państwa posłów. Jeśli nie ma, kto jest z... Stanowisko pani minister ambiwalentne.
Jest neutralne. Jest neutralne. Tutaj to Biuro Legislacyjne ma swoją bardzo dobrą argumentację, natomiast no też Biuro Legislacyjne Senatu również miało dobrą argumentację w zależności od tego, czyjego.
Neutralne. Koszula ciało bliższa. Koszula ciało bliższa. Kto z państwa jest za tą poprawką? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przepraszam. Proszę o podanie wyników. Za odrzuceniem tej poprawki senackiej.
0 głosów za, 9 przeciw i nikt się nie wstrzymał.
Stwierdzam, że komisja odrzuciła poprawkę Senatu numer 1. Poprawka numer 2. Bardzo proszę.
W ramach poprawki numer 2 w artykule 2 w punkcie 4 skreśla się wyrazy o ile związki te zostały utworzone w konkretnym celu zaspokojenia potrzeb w interesie ogólnym, które nie mają charakteru przemysłowego ani handlowego. Zaproponowane brzmienie artykułu poszerza zakres przedmiotowy ustawy o wszystkie związki podmiotów publicznych, o których mowa w artykule 2 punkcie od 1 do 3, a nie tylko związki utworzone w celu zaspokojenia potrzeb w interesie ogólnym, które nie mają charakteru przemysłowego ani handlowego. Poprawka ma na celu zapewnienie dostępności cyfrowej stron internetowych i aplikacji mobilnych podmiotów publicznych dla jak najszerszej grupy użytkowników, zarówno obywateli z niepełnosprawnościami, jak i pracowników instytucji publicznych, wśród których no, niestety coraz większą grupę stanowią osoby z niepełnosprawnościami. I tutaj, jeżeli chodzi o tę poprawkę i stanowisko rządu, jest to poprawka senacka, z którą się zgadzamy. Uważamy, że ustawa co do zasady powinna mieć jak najszerszy zakres stosowania, żeby jak najmniej, jak najszerzej ta dostępność cyfrowa stron podmiotów publicznych była zapewniona. No jest to zgodne z celem dyrektywy, którą ustawa implementuje. Wydaje się, rząd popiera zaproponowane brzmienie.
Bardzo dziękuję pani minister. Czy Biuro Legislacji ma uwagi do tej poprawki? Nie ma. Ja tylko przypomnę szanownej komisji, że to jest dyskusja, którą odbywaliśmy już na posiedzeniu ówcześnie i jak gdyby zmieniliśmy ją w tą stronę, żeby wykluczyć część podmiotów. Tutaj wracamy poprawką senacką do oryginału, z tym, że nie dotyczy to, jak rozumiem, tych podmiotów, fundacji, stowarzyszeń, które z powodów finansowych nie mogą po prostu i to udokumentują. Także tu dotyczy to Związku głównie Miast Polskich. Czy państwo macie jakieś pytania bądź komentarze? Nie? Pozwolicie, że poddam to pod głosowanie. Kto jest za tą poprawką?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników.
8 głosów za, 0 przeciw, 1 wstrzymujący.
Stwierdzam, że komisja przyjęła poprawkę senacką. Numer 2. Poprawka numer 3 teraz.
W ramach poprawki numer 3 dodany został artykuł 2a w brzmieniu: ustawy nie stosuje się do dostawców usług medialnych, o których mowa w artykule 1a ustawy z dnia 29 grudnia 1992 roku o radiofonii i telewizji. No i to też jest poprawka, zmiana zaproponowana przez Biuro Legislacyjne Senatu o charakterze doprecyzowującym. W tym zakresie ministerstwo, rząd, tak samo jak w przypadku poprawki pierwszej, pozostaje neutralny.
Bardzo dziękuję. Biuro Legislacji bardzo proszę, a później pan poseł Marchewka.
Dziękuję, panie przewodniczący. Tutaj przede wszystkim Biuro Legislacyjne proponuje, aby poprawki 3 i 4 głosować i rozpatrywać łącznie, ponieważ one są z sobą nierozerwalnie związane. Natomiast zdaniem Biura Legislacyjnego poprawka rozpatrywana łącznie jako trzecia i czwarta polega de facto na tym, żeby w artykule trzecim skreślić ustęp pierwszy, który brzmi w tej chwili w ten sposób, iż ustawy nie stosuje się do stron internetowych i aplikacji mobilnych dostawców usług medialnych, o których mowa właśnie w ustawie o radiofonii i telewizji w artykule 1a. Natomiast tą samą treść przenosimy teraz do artykułu poprawką Senatu 2a, który mówi generalnie, że nie stosuje się do ustawy do dostawców usług medialnych. W ocenie Biura Legislacyjnego, tak jak pani minister powiedziała, ta poprawka ma jedynie charakter redakcyjny. Nie dokonuje ona żadnej zmiany treści merytorycznej, także w opinii Biura Legislacyjnego, poza tym, że ulegnie zmianie numeracja ustawy, nie wnosi żadnych dodatkowych wartości. Jedynie skutkiem tego będzie fakt, iż uzasadnienie projektu ustawy jakby poprzez zmianę numeracji będzie nieaktualne, chociaż należy przyznać, że jest dobrze zrobione, także po uchwaleniu tej ustawy uzasadnienie nie będzie się nadawało jakby do takiego bezpośredniego zastosowania do przepisów, które zostały w ustawie przyjęte. Także w opinii Biura Legislacyjnego ta poprawka jakby nic nie wnosi do rozwiązań ani merytorycznych, ani także legislacyjnych, nie poprawia wartości tej ustawy.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Marchewka się zgłaszał.
Chciałbym tylko zwrócić się z pytaniem i po to, aby, nie wiem, czy pani minister będzie w stanie rozwiać moje wątpliwości, bo po pierwsze, co kryje się za hasłem dostawcy usług medialnych, którzy są w tej ustawie wymienieni, o radiofonii i telewizji, i czy to oznacza, że jeżeli jakiś usługodawca Czy dostawca usług medialnych prowadzi stronę internetową, to nie będzie musiał wtedy się dostosować do tego, na przykład telewizja publiczna. Pytanie, co się kryje pod tym hasłem dostawca w artykule 1a ustawy z 1992 roku.
Czy są inne pytania jeszcze? Jeśli nie ma, to bardzo proszę, pani minister.
Panie pośle, dostawcy usług, termin siatka pojęciowa dostawców usług medialnych został zdefiniowany w ustawie właśnie tej, która przytoczona została w artykule 2a, czyli w ustawie o radiofonii i telewizji. I tam też należy szukać precyzyjnej informacji odnośnie tego, do których podmiotów się stosuje wyłączenia, a do których nie. No, ja szczerze mówiąc nie znam na pamięć po prostu ustawy o radiofonii i telewizji, więc
Ale pytanie było takie, rozumiem, czy telewizja publiczna na przykład się stosuje, czy nie?
stosuje się jak najbardziej.
Czyli jest wykluczona, innymi słowy.
Wyłączona, tak. No jest to wyłączenie też, żeby było jasne, jest to wyłączenie z dyrektywy, które wynika nie tylko z którego cel no, wydaje się być jasny w związku z tym, że to są dostawcy usług medialnych, którzy nadają swoje programy za pomocą radiofonii i telewizji. No więc to tak. Okej.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby jeszcze w tej sprawie się wypowiedzieć? Czy jest sprzeciw wobec rozpatrywania trzeciej i czwartej poprawki łącznie? Nie słyszę. Kto jest za przyjęciem trzeciej i czwartej poprawki senackiej? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wszyscy głosowali przeciw. Ilu ich było?
Tak, 0 głosów za, 9 przeciw, nikt się nie wstrzymał.
Bardzo dziękuję. Stwierdzam, że komisja odrzuca poprawkę numer 3 i 4. Poprawka numer 5.
Jeżeli chodzi o poprawkę numer 5, w artykule 12 dodaje się punkt 7 w brzmieniu: udostępnia na stronie podmiotowej Biuletynu Informacji Publicznej warunki techniczne publikacji oraz strukturę dokumentu elektronicznego deklaracji dostępności. I tutaj słusznie też w ocenie rządu zauważono na etapie procedowania ustawy w Senacie, że przy wcześniejszym brzmieniu można byłoby uznać, że tylko raz minister właściwy do spraw informatyzacji publikuje daną informację na stronie, podczas gdy chodzi o to, żeby faktycznie robił to cyklicznie. W związku z tym w naszej ocenie zaproponowane brzmienie jest zasadne, popieramy je i tutaj też prosimy o poparcie.
Bardzo dziękuję. Biuro Legislacji. Nie ma uwag. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Czy jest sprzeciw wobec przyjęcia tej poprawki? Nie słyszę. Stwierdzam, że komisja przyjęła poprawkę numer 5. Poprawka numer 6. Bardzo proszę.
W ramach poprawki numer 6 w artykule 16 dodaje się ustęp 9 w brzmieniu: do zapewnienia alternatywnego dostępu do wskazanego elementu strony internetowej lub aplikacji mobilnej przepisy ustępu 3 od 3 do 8 stosuje się odpowiednio. I tutaj ta poprawka miała na celu również doprecyzowanie procedury żądania dostępu alternatywnego. Pojawiły się wątpliwości również na etapie senackim, czy te przepisy mają również zastosowanie do żądania zapewnienia alternatywnego sposobu dostępu do strony internetowej. My również podzieliliśmy te wątpliwości w sytuacji, kiedy zostały nam wskazane i dlatego popieramy tę poprawkę. Uważamy, że jest zasadna, że tutaj w tym zakresie doprecyzowanie i propozycja Biura Legislacyjnego Senatu jest zasadne.
Bardzo dziękuję. Biuro Legislacji nie ma uwag. Czy ktoś z Państwa ma pytanie bądź komentarz? Nie słyszę. Czy jest sprzeciw wobec przyjęcia tej poprawki? Nie słyszę. Stwierdzam, że komisja przyjęła poprawkę numer 6 i ostatnia poprawka siódma.
W odniesieniu do poprawki siódmej w artykule 26 wyrazy i mogą być zmieniane na podstawie tych przepisów zastępuje się wyrazami i mogą być zmieniane w tym czasie na podstawie artykułu 18 ustawy zmienianej w artykule 20 w brzmieniu nadanym niniejszą ustawą. Nie mamy stanowiska w temacie tej poprawki. Jest to również poprawka zaproponowana, doprecyzowująca.
Ostrożnie, pani minister, dzisiaj. Biuro Legislacji?
Dziękuję, panie przewodniczący. Właśnie chcieliśmy też upewnić się, czy ta poprawka ma jedynie charakter właśnie legislacyjny, czyli nie zmienia treści. Jeżeli jest potwierdzona ze strony rządowej, to znaczy w naszej opinii <clears throat> ona, tak jak poprzednie poprawki, które tutaj Biuro Legislacyjne wypowiadało się, nie wnosi jakby nowej treści, wartości ani merytorycznej, ani legislacyjnej, ponieważ jeżeli chodzi o tego typu przepisy, to nie ma ustalonego sposobu jakby ich redagowania, także zarówno ta redakcja, która została sformułowana przez rząd i później na etapie sejmowym, jak i ta redakcja, która tutaj została zaprezentowana przez Biuro Legislacyjne Senatu, są dopuszczalne. Także w naszej opinii jakby tutaj też nie ma dodanej wartości.
Nie ma konieczności przyjęcia, tak? Czy ktoś z Państwa ma pytanie bądź jakiś komentarz? Czy ktoś z Państwa jest przeciw odrzuceniu?
Pytanie do pani minister.
Proszę bardzo, pan przewodniczący Czarnecki.
Pani minister, to proszę mi powiedzieć, jakie stanowisko rządu ostateczne w sprawie tej poprawki Senatu?
Panie Przewodniczący, jeżeli chodzi, tak jak powiedziałam, mamy 4 poprawki, które zostały zgłoszone, zaproponowane przez Biuro Legislacyjne Senatu, co do których uważamy, że nie zmieniają merytorycznie brzmienia ustawy. Więc no, nie nam tak na dobrą sprawę rozstrzygać, które brzmienie z punktu widzenia legislatorów jest bardziej zasadne. Wiadomo, że można przepis napisać w różny sposób i to jest na koniec dnia po prostu dyskusja pomiędzy preferencją legislatorów.
To poddam tą poprawkę pod głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nikt się nie wstrzymał. Chyba 10 teraz będzie przeciw.
0 głosów za, 10 przeciw, nikt się nie wstrzymał.
Bardzo dziękuję. Stwierdzam, że komisja odrzuciła poprawkę. Tak, z tym, że poseł sprawozdawca. Właśnie. Czy pan poseł Gonciarz przyjąłby zaszczyt zaprezentowania naszego stanowiska na sali plenarnej? Tak, dziękuję. Czy są inne wnioski bądź sprzeciw wobec tej kandydatury? Nie słyszę. Stwierdzam, że komisja wybrała pana posła Gonciarza na sprawozdawcę. Stwierdzam, że na tym wyczerpaliśmy porządek dzienny posiedzenia. Informuję, że protokół posiedzenia będzie wyłożony w sekretariacie komisji w Kancelarii Sejmu. Zamykam posiedzenie komisji. Dziękuję bardzo.